Siema, tutaj Łukasz Łuki-Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Witamy Was w ekspresowym odcinku gry planszowe u Wookiego. Święta nadchodzą, wszyscy są zalatani.
Tak, trzeba zrobić sałatkę, karpia, ogarnąć choinkę, umyć wszystkie okna, drzwi, wyprać wszystko, także.
I będziemy oczywiście mieli jeszcze kawy, w których będziemy rozmawiali o całym roku, ale nie dzisiaj. Dzisiaj mówimy o grze Wsiąść do Pociągu Polska. Jest to dodatek do gry Wsiąść do Pociągu Europa. Ewentualnie można połączyć ten dodatek z grą Wsiąść do Pociągu U S A, ale umówmy się, jak nie macie gry Wsiąść do Pociągu Europa, albo o niej nie słyszeliście, to pauza i sprawdźcie albo nasz filmik, albo dowolny inny, żeby przekonać się, co to jest ta, co to jest to, co to za gra.
Tak.
A dzisiaj tak. mówimy o dodatku. Przemku, jak się gra w ten dodatek.
Tak, ja tylko powiem na marginesie, że bardzo często mówiłem wsiąść do pociągu, że tak się nazywa ta gra, a to jest wsiąść do pociągu.
Tak, bo to jest nie ty wsiądź, tylko wsiądź do pociągu byle jakiego.
Pociągu byle jakiego.
Dobrze mówię?
Dobrze. Ja wiem, to jest ekspresowy odcinek, więc zasady dodatku tak naprawdę, który trzeba połączyć z podstawą gry Wsiąść do pociągu Europa. Wygląda to w taki sposób, że odliczamy sobie trzydzieści pięć naszych wagoników. Dostajemy cztery karty wagonów na samym początku. Dostajemy również karty biletów. Wyglądają troszeczkę inaczej niż te w oryginale. I z tych czterech kart na początek dwie co najmniej musimy sobie zachować, możemy zostawić wszystkie. I gramy w bardzo, bardzo podobny sposób. Czyli w swoim ruchu mogę zrobić jedną z kilku rzeczy. Po pierwsze, mogę dobrać karty biletów i mogę dobrać albo dwie odkryte, albo mogę sobie dobrać jedną lokomotywę, albo mogę sobie dobrać w ciemno, w ciemno wtedy tam też dwie.
Lokomotywa to Joker.
<clears throat> Lokomotywa to joker, zastępując jakikolwiek kolor. Druga opcja, którą mogę zrobić, to mogę wybudować jakąś trasę na planszy, płacę odpowiedni koszt i kładę odpowiedni wagonik na odpowiednim miejscu, tak? Czyli jeżeli płacę żółtą kartą, to tylko na żółtych polach lub na szarych, gdzie mogę położyć jakikolwiek kolor, tam mogę położyć wagon. Nie? Czyli teraz Łukasz zapłacił czerwony i położył na czerwonym. Jeżeli chcę położyć trasę, która się składa, stworzyć trasę, która się składa z pięciu pól, muszę zagrać pięć żółtych kart. Nie mogę dzielić sobie tych tras, pięć musi iść od razu. Mogę do tego oczywiście używać jokera. No i zasadniczo gramy sobie w ten sposób, łącząc ze sobą miasta i, e, <clears throat> przepraszam, i e, za co zdobywamy punkty w grze, bo to jest, myślę, najważniejsza rzecz.
Trzecia opcja, warto wspomnieć, to jest dobranie kolejnego biletu.
Tak, to jest, tak, możesz, można dobrać sobie trzy bilety i z nich zachować co najmniej jeden. Trzecia opcja w ruchu. I teraz zasadniczo chodzi o to, że punkty zdobywamy za kilka rzeczy. Po pierwsze zdobywamy za wybudowaną, za wybudowany odcinek trasy. Analogicznie trochę jak w, w Wsiąść do pociągu Europa. Jest tutaj taka mała tabelka. Im dłuższy pociąg, tym de facto dostajemy więcej punktów. Tak? Bo za jedynkę dostajemy jeden, za dwa, za dwa, ale już za piątkę dostajemy dziesięć. Więc jest to taka skala. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no to oczywiście dostajemy punkty za bilety, które zrealizujemy. Jeżeli uda nam się je zrealizować, to dostajemy punkty, które są na karcie wskazane. Jeżeli nam się nie uda, to o tyle dostajemy punktów mniej, więc musimy sobie odjąć później punkty na końcu, więc trzeba z rozwagą te punkty dobierać. Te bilety mam na myśli.
I bilety to są misje, które wymagają na przykład połączyć jakoś moimi wagonikami Kalisz i e, Zakopane w tym wypadku.
Tak.
Jak się uda, siedem punktów, jak nie, minus siedem.
Dokładnie tak. No i trzecia opcja, która jest wyjątkowa właśnie dla tego dodatku, polega na tym, że mogę, jeżeli jestem w takich właśnie e, miastach obrzeżnych, połączyć się z jakimś obcym krajem, czyli mogę się połączyć z Niemcami, z Czechami, ze Słowacją i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Jeżeli połączę się...
Ukrainą, Białorusią, Litwą i Rosją, czyli ze wszystkimi siedmioma państwami, które z nami sąsiadują.
Tak. Ze Szwecją nie mogę. Szwecja nie sąsiaduje zasadniczo, ale, ale terytorium wody sąsiaduje z terytorium wody szwedzkiej.
Ale liczy się tylko to, gdzie możemy dojechać pociągiem. Wsiąść do pociągu, a nie do promu.
No tak. Wsiąść do pociągu. Dobrze, wszystko zagiąłeś mnie, Łukasz. I teraz zasadniczo wygląda to w ten sposób. Jeżeli połączę się z Niemcami, czyli z pierwszym...
Ośmioma.
Słucham?
Ośmioma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co?
No, z siedmioma.
Siedmioma.
Jeżeli połączę się z pierwszym krajem, nie dostaję jeszcze żadnych punktów, ale jeżeli połączę, połączę ten pierwszy kraj już z drugim, czyli pojadę sobie do Niemiec, a później połączę Czechy, to dobieram kartę z tych dwóch miast. I tutaj są karty punkt, państw, przepraszam.
Państw.
Tutaj są karty z punktami i na samym szczycie każdego stosu jest najwięcej punktów, później schodzimy w dół, jest coraz mniej. I tych, i liczba tych kart też jest ograniczona, więc warto się spieszyć. I działa to w taki sposób, że jeżeli znowu połączę się z jakimś trzecim krajem, to biorę e, z tych wszystkich państw, które są już połączone, biorę znowu karty, więc można e, połączyć się w bardzo długą sieć kolejową i naprawdę jednym ruchem zebrać bardzo dużo punktów.
Mhm. Mhm.
No i tak to zasadniczo wygląda, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów. Co jest jeszcze ważne w tej grze, nawet jeżeli mamy dwa, jeżeli mamy dwa, jakby dwa, tak, dwa połączenia, ale gramy we dwójkę, ja już zajmę jedno, to Łukasz nie może go zająć.
Połączenia?
To też jest tak.
W trójkę tak samo to działa, w czwórkę tylko w czterech graczy, bo to jest od dwóch do czterech graczy. Dodatek, podwójne połączenia, oba są dostępne.
Mhm. Tak. Dokładnie, więc zasadniczo cały myk polega na tym, że my czasami świadomie, czasami mniej świadomie, czasami realizując swoje bilety, czasami robiąc komuś na złość, blokujemy się po prostu w tej grze, tworząc nasze połączenia. No i chodzi o to, żeby, żeby zrobić wszystkie swoje bilety, nie dostać minusów i zebrać jak najwięcej punktów z, z, z połączenia państw. Tak to w skrócie wygląda. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko. Łukasz, jak Ci się podoba dodatek Wsiądź do pociągu Polska?
Wsiąść do pociągu to jest stresująca gra, która jest stresująca z tego względu, że jest przepychanka na wspólnej planszy, ale jest to gra, która ma bardzo ważną cechę w kategorii gier rodzinnych i to jest cecha, która pozwala mi w krótkim terminie zaplanować coś, osiągnąć coś i zdobyć punkty.
Tak.
Czyli zd- zaplanować zebranie kart, wystawić te w kolejnym może nawet wagoniki i dostać punkty za to. To jest bardzo fajne. Jest to fajne uczucie w tej grze takiego po prostu rozwijania, rozbudowywania, popychania swojej gry do przodu. Oprócz tego są te ukryte punkty, które są bardzo ważne, tak? Ale to jest bardzo fajne, jeśli chodzi o podstawowe wsiąść do pociągu. No tutaj mamy jeszcze, powiedziałbym, większy ścisk niż w podstawowej wersji, czyli tak z takiego mechanicznego punktu widzenia mam wrażenie, że jest większy stres, ważniejsze są te połączenia, bo one nie są ważne tylko dla misji, ale właśnie przy okazji dla wyścigu w łączeniu tych różnych naszych e, sąsiednich państw, więc to jest e, ciekawe.
Mhm. Tak.
Ciekawy to jest motyw, fajny, podoba mi się, podoba mi się ta, ta nowość. Oprócz tego, że plansza jest bardziej ściśnięta, to jest fajne, a dodatkowo jeszcze e, e, występuje taki wyścig między nami, gdzie naprawdę można, no ty wiesz, niezależnie od moich misji, że ja chcę na przykład zrobić tutaj Białoruś, Ukrainę na przykład.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
Więc skoro ty to wiesz, to ty możesz aktywnie temu przeciwdziałać. Jak widzisz, o, już jest blisko, wchodzę.
Mhm.
Ale ciekawe jest to, że jak już dojdę, to są y, kilka tras, jest za, zazwyczaj jest kilka tras zagranicznych i w, tutaj nie wykluczamy się, tak?
Dokładnie.
Czyli jak już w Rzeszowie mam pozycję zajętą, to jak ty weźmiesz niebieską, to mam jeszcze żółtą i pomarańczową trasę do Ukrainy i jedną z nich mogę wziąć.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
To jest fajne.
Ale zasadniczo faktycznie też wydaje mi się, że jest większy ścisk w dwie osoby i gra się przyjemniej, myślę, niż wsiąść do pociągu Europa na dwóch, bo tam jesteśmy, mamy bardzo dużą planszę i możemy sobie praktycznie nie przeszkadzać, każdy robi swoją grę.
Mhm. Mhm. Tutaj dosyć szybko sobie zaczynamy przeszkadzać.
Tak. I dużo łatwiej jest się zablokować, więc, więc to prawda. Um,
No co też sprawia, że bo podstawowa gra jest do pięciu graczy, a ta jest, ten dodatek jest tylko do czterech, prawda?
tak.
To też jakby pokazuje troszeczkę, że jest właśnie bardziej ściśnięty, są krótsze trasy, mniej wagoników, więc gra jest szybsza, ale, ale w tej, no, ale wciąż, wciąż bardzo fajna.
Tak. Mhm. Tak. Więc moim zdaniem warto trzymać obie gry na stole, obie gry, grę podstawową i dodatek, e, dlatego że jest to troszeczkę inna rozgrywka.
Mhm. Tak.
E, plusem jest, jest też to, że mamy inną planszę, mamy planszę Polski, co jest fajne i co też sprzyja temu, że gra jest rodzinna, bo mamy miasta, w których my wszyscy mieszkamy i możemy też e, się trochę tym podjarać.
Mm. No nie ma Chojnic,
Nie ma Chojnic, no ale powiedzmy, że gdzieś tam czujesz, że przejeżdżasz nad, nie?
ale jest, no, no Bydgoszcz-Gdańsk ta trasa powiedzmy, ale jest Poznań, więc to jest kluczowe.
Tak. Dokładnie. Więc, więc to jest przyjemne.
Mhm.
Um, no i, i zasadniczo jakby jest to gra, która sprawia bardzo dużo przyjemności, myślę, podstawowym graczom, graczom, którzy dopiero rozpoczynają grę, ale też yy, takim właśnie starym dinozaurom jak nam również.
Mhm. <laughs> Mhm. Tak.
Jak najbardziej.
Tak, no myślę, że tu jest e, e, zaletą tego dodatku jest to, że od początku wchodzimy w te takie ogólne misje wspólne, czyli łączenie tych państw, prawda? Więc To do, jakby jest po dwu, dwie warstwy misji są. No i to jest bardzo, to jest bardzo fajne, a, a jakby sama gra w sobie działa płynnie i myślę, że na, przy jakimś tam świątecznym stole można śmiało wyciągać podstawkę albo dodatek.
Mhm. Tak. Więc jeżeli macie wsiąść do pociągu Europa albo jakikolwiek inny wsiąść do pociągu e, i podoba wam się to, wsiądź, wsiąść, wsiąść, ja się mylę.
Wsiąść, cały czas mówisz wsiąść, no. Mhm.
E, to na pewno warto jest mieć w swojej kolekcji również wsiąść do pociągu Polska.
Polskę, tak, nie tylko większa regrywalność, ale coś nowego, tak jak zresztą przy okazji innych map. E, omawiamy Polskę, bo Polska.
Tak. Plus jest aspekt edukacyjny, można z dziećmi poćwiczyć miasta, gdzie są, jakie są.
Do, dokładnie. Jakoś pogląd tego, w jakim kraju tak. żyjemy, to daje. A w dzisiejszych czasach to często zanika.
Dokładnie. Za, za nasze dzieci już nie będą wiedziały, jak się miasta nazywają.
<laughs> Tak. Ja ledwo wiedziałem, ilu sąsiadów mamy, także...
Dokładnie. Było ekspresowo. Obiecaliśmy, że ma być ekspresowo. Było ekspresowo.
Też tak mi się wydaje.
Dosyć. Um, I kończymy, Łukasz.
Kończymy. E, życzymy, będziemy jeszcze życzyć, ale już teraz życzymy Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Teraz życzymy Wam tak naprawdę wesołych przygotowań do tych świąt.
Dokładnie. Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.
Cześć.